God Mode'a. Wezmę do góry, się wbiję. Zobaczysz sobie z góry, jak to wygląda. <coughs> Ta. Czekaj, zrobię jasno, żebyś widział. Mhm. No tak to jest, nie? Masz. Takie menu masz.
To śmieszne.
A jak się to robi?
Z
A jak się to robi?
no, ustawienia
Poczekaj. Przejdź do ekranu imprezy. Ustawienia imprezy. Wyreguluj zezwól na udostępnienie. Czat głosowy. Nie mam nic.
Nie czat głosowy, tylko jest coś takiego.
Jest jakość sesji wideo, wyreguluj poziom, dostosuj mikser dźwięku.
Sprawdzę dlaczego.
Aha, bo to chyba na streamie muszę. Na opcjach streamu. A jak się to robi? Ustawienia udostępniania i transmisji mam, dobra. Funkcje share. Ustawienia rzutów ekranu.
Od widzów
A gdzie ty to kurwa masz? Ustaw rzut ekranu, ustawienia transmisji.
transmisja
Aha, widzę, wyświetl, widzę. Bo mi to właśnie tak wkurwia.
to tuż pod kamerką, mikrofonem masz coś podwójnie, mam dwie patrz tak jest.
Ty, no ale otwieram kurwa, wyświetl, aha, bo tu jest wyświetl komentarze. Wiadomości do widzów. I co? Wiadomość do widzów mam. Zmiana komentarza na mowę. Połącz społeczność ze swoimi transmisjami. Udostępnianie dźwięku. Nie mam. Są tylko wiadomości do widzów, które ja mogę wpisać.
No właśnie to są te wiadomości od widzów.
Ale tutaj ja tego nie mogę usunąć, mogę tylko wpisać wiadomość.
To zrób od nowa live'a.
Czekaj.
To będziesz miał wtedy... To będziesz miał wtedy w ustawieniach komunikacji pokazane, jak wygląda to okienko.
Czekaj momencik. Zakończ transmisję.